Cześć, to ja Andrzej. Jestem w miejscu nietypowym, bo w Szwajcarii, w Härkingen, w muzeum, największym muzeum Kawasaki w Europie. Jestem tu w pewnym celu, a do niego dojdziemy sobie gładko. Co najważniejsze dla Was, jest to miejsce, no, znajdźcie sobie je na mapie, niedaleko Zurychu, otwarte dla wszystkich, czyli jeżeli planujecie jakieś wycieczki po Europie, spokojnie możecie zajechać do Härkingen. Jest to siedziba dystrybutora Kawasaki, czyli możecie sobie obejrzeć no, przekrój historii Kawasaki, jeżeli chodzi o motocykle, tak samo i nowości. To jest pan Chris Franz, baza wiedzy tutaj od razu nam powiedział, że jeżeli chcecie odwiedzić to muzeum, to warto, żebyście najpierw napisali maila bądź zadzwonili, ponieważ te motocykle jeżdżą po eventach. Ogólnie wszyscy są zaproszeni, tylko trzeba się najlepiej chwilkę wcześniej umówić, żeby mieć pewność, że tutaj wszystko jest i żeby Krzysztof miał czas, żeby Was tutaj oprowadzić. Zaczniemy od początku, czyli jak tutaj muzeum jest ugrupowane. Ono jest pogrupowane silnikami, typami silników, a niekoniecznie modelem i rocznikami. Co ciekawe, jak wiecie, Kawasaki Heavy Industries. Wielokrotnie pewnie czytaliście tabliczki znamionowe na swoim bądź innych motocyklach. Wielu się zastanawiało, o co chodzi. Kawasaki zostało założone w 1878 roku i ta firma zajmuje się wszystkim ciężkim, wielkimi przedsięwzięciami. Mamy statki, maszyny do drążenia tuneli, helikoptery. Po prostu niebywała ilość rzeczy, które są produkowane przez Kawasaki. A motocykle pojawiły się, jak wiele japońskich marek, po II wojnie światowej i na początku, w 1950 latach pojawiły się pierwsze silniki, a na początku lat 60. pierwsze motocykle. I teraz przejdziemy po najciekawszych pozycjach, a później ewentualnie znajdziemy coś, co bardziej może mnie interesuje. Idziemy. Pierwsze modele Kawasaki niezbyt się spopularyzowały na świecie, więc nawet ich tutaj nie ma, bo są rzadkością nawet w Japonii. To były 125 tylko na rynek japoński. Pierwsze motocykle, o których my możemy rozmawiać, które my możemy znać, możemy spotkać, to są dwa dwusuwy. Samurai 250, Samurai 350. Z tego co patrzyłem, tam są całkiem ciekawe moce, bo tam jest 30-40 koni w tych maszynach i co ciekawe, one mają zawór rotacyjny. To jest element, który jest zamontowany na wale. On się otwierał i zamykał i w ten sposób była dostarczana mieszanka. Ciekawe, ciekawe rozwiązania. W ogóle nawet nie wiedziałem o takim, że istnieje. To były lata 60., 66, 67 rok, a to jest 68 rok. Pierwsze czterosuwowe Kawasaki, które można uznać, że to był taki wejście na rynek amerykański, czyli motocykl, tak jak w wielu przypadkach tak naprawdę, skopiowany z pomysłów brytyjskich, wykonany po prostu po japońsku, czyli <laughs> prawdopodobnie lepiej. Istnieją legendy, że nawet niektóre pokrywy, na przykład pokrywa napędu, boczna silnika, że można ją 1 do 1 zamienić z niektórymi silnikami brytyjskimi, ale to są tylko legendy. Jak widzicie, inspiracja jest, wygląd klasyczny, no i czterosuw, 625 pojemności, 50 koni, to już nawet wtedy to musiało całkiem jechać. Modele Samurai 250, Avenger 350, Avenger 350 i W1 to były pierwsze kroki Kawasaki i pierwsze kroki Kawasaki w Europie. Było dużo firm, które sprowadzały je na własną rękę, dlatego te motocykle dla nas są bardzo egzotyczne. Ja na przykład Avengera i Samuraja pierwszy raz w życiu widziałem. Teraz stoimy przy motocyklach, które my już możemy znać, czyli sławne trzycylindrowe dwusuwy od Kawasaki, które podbiły rynek razem z rynkiem rosnącym, czyli wiemy o tym, że lata 50., 60. to były głównie motocykle, służyły do tego, żeby się przemieszczać, tak jak u nas junaki w latach 60., 70. i pewnie jeszcze dalszych. Ale ten przełom lat 60. i 70. to był moment, kiedy ludzie zaczęli jeździć na motocyklach dla przyjemności. Oni potrzebowali więcej emocji, więcej osiągów i wtedy Kawasaki zaczęło się naprawdę mocno popularyzować w Stanach Zjednoczonych poprzez te właśnie bardzo silne przede wszystkim silniki, bo mamy tutaj nawet 750, 74 konie w tamtych czasach, 750 dwusuwowy sprzęt na trzech cylindrach, to ja nawet dzisiaj bardzo bym chciał się tym przejechać, żeby to poczuć. Ale widzimy, jak to ewoluowało. 69 jeszcze mamy hamulec bębnowy, 72 już nawet patrzę, że hamulce tarczowe się pojawiają. I to, za co Kawasaki zostało pokochane w Stanach i wydaje mi się, że ta tradycja, pewnie zaraz do niej dojdziemy dalej, silniki te były bardzo popularne w drag racingu, czyli wyścigach na 1/4 mili, które wiadomo w Stanach do dzisiaj są ogromne i do dzisiaj niektóre silniki, pewnie do nich dojdziemy, Kawasaki są używane do ekstremalnych przeróbek. Jeździłbym po prostu każdym.
I tutaj zaczyna się prawdziwy hit, prawdziwy wyścig, to co wielu motocyklistów najbardziej kręci, czyli prędkość. W latach 60. wiecie, że Honda pokazała CB 750 i plotki są takie, że Kawasaki pod koniec lat 60. miało już projekt silnika czterocylindrowego, rzędowego, czterosuwowego, ale w momencie, kiedy Honda pokazała 750, projekt został zmodernizowany dosyć mocno, co wydłużyło jego premierę, bo Kawasaki od zawsze miało ideę, że muszą mieć największy, najszybszy, najmocniejszy motocykl w ofercie, co zresztą dzieje się do dzisiaj. I w 72 zostało pokazane, a w 73 weszło tak naprawdę do sprzedaży Kawasaki Z1 900, moc 82 konie. Jak na tamte czasy to było po prostu istne szaleństwo. Motocykl wygrywał wyścigi, ludzie o nim marzyli, kochali. Mnie ta era minęła, bo ja się urodziłem w 85, ale patrząc na ten motocykl, ja go poznaję, czyli on musiał być na ustach ludzi jeszcze przez wiele, wiele, wiele lat, bo ja pamiętam te obrazki tego motocykla też ze swojego dzieciństwa i od razu pierwsze, co ci się rzuca w oczy, to te cztery rury wydechowe, które znamy już z obecnych modeli Z. I wiecie, to jest tak, że niby wiesz, znasz tą historię, ale jak nagle patrzysz na ten motocykl i na te nowe i to porównujesz, myślisz sobie, kurczę, że ta historia w tym Kawasaki jest naprawdę, naprawdę mocna. Zanim pójdziemy dalej, tutaj jeszcze ciekawostka. Dlaczego ten motocykl był tak popularny, dlaczego jest tak owiany taką legendą? Okazuje się, że nie tylko dlatego, że był najmocniejszy, ładnie wyglądał, ale dlatego, że on tak jakby dał znak, że ludzie potrzebują różnych typów motocykli, bo był on używany do przeróbek przez różne europejskie firmy. Francuzi w 1974 przebudowali go na wyścig 24-godzinny Le Mans i wygrali. Niemiecka firma przebudowała te motocykle na cruisery, żeby tak jakby budować konkurencję dla Harley'ów. Te motocykle były przebudowane, były dokładane do nich kufry, szyby, żeby nadawały się do turystyki. Więc to był też taki jawny sygnał dla producenta, że okej, na jednej bazie albo po prostu, że nawet nie to, że na jednej bazie, że ludzie potrzebują różnych motocykli do różnych zadań i niewykluczone, że to był ogromny kop, nie tylko dla Kawasaki, ale i dla innych producentów, żeby zacząć patrzeć na motocyklistów szerzej niż po prostu macie motocykl, który ma kanapę, szeroką kierownicę, zbiornik paliwa i po prostu różne silniki w ramie. Ciekawe bardzo. I chodźmy dalej, bo teraz się zaczynają zety, tysiące, moc i tak dalej.